Dzisiaj przyszedł czas na poruszenie takiego obszaru stoicyzmu jak obszary wpływu. Z tym zagadnieniem kojarzy się nazwisko Epikteta z Hierapolis. Epikteta można zaliczyć do późnej fazy rozwoju stoicyzmu razem z Seneką, Markiem Aureliuszem, Muzoniuszem. Ta faza rozwoju była o tyle ważna, że podejście teoretyczne straciło na znaczeniu na rzecz praktycznej filozofii. To, co Epiktet, wokół którego oscylował, było pojęcie wolności, która była związana z postawą wobec świata. Podzielił on rzeczy, które nas otaczają, zależne od naszej woli i niezależne. I właśnie istotą wolności było umiejętność dostrzeżenia, ostrego dostrzeżenia tego podziału. Jednym z tak znanych stwierdzeń właśnie Epikteta jest to, że nie to, co się z nami dzieje, decyduje o naszym losie, ale to, jak reagujemy na te. Zanim opiszemy sobie te obszary, chciałbym wspomnieć o bardziej współczesnej postaci myśli Wiktora Frankla, który był austriackim neurologiem, psychiatrą, przeżył obóz koncentracyjny podczas II wojny światowej i na podstawie własnych doświadczeń opracował teorię logoterapii, która koncentruje się na poszukiwaniu sensu. I Viktor Frankl ukuł podobne stwierdzenie jak Epiktet, związane z tym, że szczelina między bodźcem a reakcją to przestrzeń wolności człowieka, w niej mieści się wszystko. Oznacza to, że ludzie mają pewną przestrzeń między otrzymaniem bodźca i reakcją na ten bodziec. I właśnie w tej szczelinie znajduje się możliwość podjęcia świadomego wyboru, jak zareagują na daną sytuację. Ta szczelina też jest okazją, jest potencjałem kształtowania swojego charakteru do podejścia do życia i znalezienia sensu nawet w trudnych warunkach. I chciałbym się podzielić krótko swoją historią związaną z tym, jak my mamy możliwość nadawania znaczenia. To była zima, luty 2022 roku, kiedy wracałem norweskimi drogami do domu. Padał taki miękki, puszysty śnieg. Było około 0 stopni, a ja wracałem z trasy samochodem. Akurat wtedy z moją małżonką. Byliśmy trochę zmęczeni, bo było już 7 rano, w nocy.
I kiedy wjechałem do tunelu, coś szarpnęło samochód. Stracił nagle moc, potem ją odzyskał i wyjeżdżając z tunelu, tunel prowadził lekko pod górkę. Samochód zwalniał do tego stopnia, że niemal zatrzymał się na końcu drogi, ale ostatnim wysiłkiem daliśmy radę zjechać na plac budowy i stamtąd samochód już nie ruszył. Mieliśmy kawał drogi do domu, bo było około pół godziny, byliśmy w Bergen. Samochód nie działał, zaczynało robić się chłodno. Mieliśmy jeszcze końcówkę ciepłej kawy. Natomiast co mogliśmy w tym momencie zrobić, to wykonałem telefon do znajomego, który pomógł mi zorganizować lawetę. Nie mogąc nic więcej z tą sytuacją zrobić, patrzyliśmy na siebie, zaczęliśmy się śmiać z tej sytuacji. Postanowiliśmy pójść do pobliskiego sklepu, kupić sobie coś dobrego, jakieś jedzenie na łagodzenie nastroju i zaczęliśmy rozmawiać, jakby ta sytuacja w ogóle nie była na tyle poważna. Po około godzinie czasu przyjechała laweta, a w niej dwójka Polaków, którzy pomogli nam załadować auto i razem pojechaliśmy już na miejsce, gdzie ten samochód mieliśmy zostawić, do warsztatu. Oczywiście później się okazało, że samochodu nie udało się naprawić i wylądował na złomie. Natomiast poznaliśmy dwójkę wspaniałych ludzi i mimo że ta sytuacja była ogólnie trudna, bo samochód był podstawowym narzędziem mojej pracy, to do tej pory wspominam to wydarzenie bardzo przyjemnie. Pamiętam śnieg, pamiętam ciepło, pamiętam, że się śmialiśmy, a później znaleźliśmy rozwiązanie tej sytuacji i to, co chcę uświadomić, to to, że to od nas zależy, jak my dane wydarzenie zinterpretujemy. Przechodząc do tych obszarów wpływu, Epiktet podzielił te rzeczy, na które mamy wpływ oraz na te, na które wpływu nie mamy. I może zacznijmy od tych drugich. Jego zdaniem to, na co wpływu nie mamy, to ciało, bo możemy je odżywiać, dbać, utrzymywać w dobrej postaci, ale do końca nie wiadomo, czy nie spotka nas jakieś schorzenie, jakaś choroba. Mamy do pewnego stopnia wpływ na pewne warunki, ale na ostateczny wynik. Podobnie na własność czy na majątek. To są rzeczy materialne, które można stracić. Władza tutaj też jest przejściowy element, jeśli być. Podobnie reputacja. Możesz robić wszystko, co Chcę, żeby budować swój wizerunek i kreować, natomiast ostatecznie, czy zostaniesz dostrzeżony, czy nie, czy w ogóle ma to jakieś znaczenie, czy nie, to już jest rzecz po jej ocenie wtórna. To, na co nie mamy wpływu, są te elementy, które są poza naszym bezpośrednim wpływem, poza naszą wolą. To, co ważne tutaj jest, Epiktet miał na myśli nie wynik, ale działanie, ale akcję. I to jest powodem często nieporozumień. A dzisiaj skupmy się na tym, na co mamy wpływ, zdaniem Epikteta. Jak się przyjrzeć, wcale nie ma tak dużo tych rzeczy. Więc to, na co mamy wpływ, to nasze dążenia. Tu można by było je nazwać po prostu celami, czyli ustalasz to, co chcesz zrealizować w ramach twoich możliwości i w ramach wykonywanych akcji kierujesz się ku danemu celowi. Ale odwrotna sytuacja też jest możliwa, czyli czego nie chcesz. Czyli masz wpływ na unikanie, możesz uniknąć osób toksycznych na przykład, możesz uniknąć kłopotów, możesz uniknąć rzeczy, które nie chcesz mieć w twojej przestrzeni. W ogóle jednym z obszarów określenia tego, takich strategii określenia tego, co chcesz w życiu, jednym z etapów jest określenie tego, czego nie chcesz. To też jest ważne, żeby wiedzieć, czego nie chcesz i drogą eliminacji dojść do tego, co tak naprawdę pozostaje. Trzecim obszarem są marzenia. Epiktet powiedziałby pragnienia. Jest jeszcze jeden bardzo szeroki obszar i jest to obszar związany z naszymi opiniami, inaczej można by było nazwać narracją. W psychologii, może psychoterapii powiedzielibyśmy przekonania, a mi podoba się opowieść. To, na co masz wpływ, to właśnie opowieść, jaką sobie albo innym skonstruowałeś. Więc pytanie, jaką historię sobie wgrywasz w danym obszarze? Jakie przekonania za tym stoją i jakie interpretacje? Czasem mamy taką tendencję, aby potwierdzić, czy coś istnieje, dopowiadamy do tego historię. I z tym wiąże się też bardzo ciekawe, potężne narzędzie związane z przeramowaniem, czyli zmianą sensu, rozumienia twojej opowieści na bardziej budującą. Jaka historia o tobie cię wzmacnia? Z tymi opowieściami jest często tak, że też martwimy się tym, czego nie ma, a czasem nie dostrzegamy tego, co jest. Na co mam jeszcze wpływ, to chodzi o to wszystko, co związane jest z twoim działaniem, z twoim własnym działaniem, z twoim polem wpływu.
Co jeszcze bym tutaj dodał? Ja bym dodał takie trzy elementy. Każdy z nich są dosyć rozbudowane, natomiast ja dzisiaj opowiem tylko ogólnie. A są to wartości, to co cenisz, pewien twój dekalog, według którego podejmujesz decyzję. Jak w prosty sposób sprawdzić, jakie są twoje wartości? Proponuję dwa. Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, o co chcesz walczyć? Na czym się skupiasz? A jeśli chcesz, potrzebujesz czegoś bardziej konkretnego. Jeżeli prowadzisz kalendarz, może w kalendarz Google, może kalendarz papierowy, zwróć uwagę na swój poprzedni tydzień, a potem zwróć uwagę na poprzedni miesiąc. Zobacz, co się powtarza tydzień do tygodnia, miesiąc do miesiąca. Te rzeczy, które powtarzasz regularnie, codziennie, to są rzeczy, które mają dla ciebie najważniejszą wartość. I to jest najprostszy sposób, żeby... Na co mamy jeszcze wpływ? A wpływ mamy na nasze reakcje. Tu wracam na chwilę do słów Wiktora Frankla, czyli do tej szczeliny między bodźcem a reakcją. Z reakcjami wiążą się takie dwie struktury. Pierwsze myśli, po drugie emocje. To jest to tyle istotny element, że moglibyśmy stworzyć taki cykl zamknięty. Wyobraź sobie okrąg, przechodzenie od jednego etapu do drugiego. Wyobraź sobie, że masz jakieś okoliczności, jesteś w jakichś okolicznościach, na które nie masz wpływu, ale masz w związku z nimi emocje. Te emocje sprawiają, że zaczynasz intensywnie myśleć na dany temat, czyli emocje stymulują cię do myślenia, do jakiegoś procesu myślowego. Myśli z kolei skłaniały cię do jakiegoś działania, a działania przekładają się na efekty. I znowu te efekty wpływają na nowe okoliczności. Tak w kółko. I teraz z tych pięciu elementów, czyli okoliczności, emocje, myśli, działania, efekty, te trzy elementy, na które masz zupełnie całkiem niezły wpływ, to emocje, myśli i działania. Kiedy zaczyna cię coś boleć. Tak naprawdę, kiedy wszystko jest okej i nic cię nie boli, wtedy trudno cokolwiek dostrzec, ale wystarczy ból zęba, żeby dzięki takiemu kontrastowi docenić ten moment, kiedy właśnie przestaje boleć. I w momencie, kiedy ten ból się nasila, mamy tendencję do patrzenia przez jego pryzmat i staje się on wtedy całym twoim światem. I ostatni element zostawiłem na koniec. Jest to coś, na co nie mamy zupełnego wpływu, ale mamy wpływ na kierunek. I mam tu na myśli charakter. My rodzimy się z pewną osobowością, kształtujemy się, historia naszego życia, nasze doświadczenia, środowisko, w którym się wychowaliśmy, to wszystko na nas wpływa, traumy, jakieś problemy, Tryby funkcjonowania, w których jesteśmy, w których musimy zaufać naszym rodzicom, powodują, że tworzy się struktura, skorupa składająca się z różnych, różnych zlepków zachowań, przekonań, wartości, traum. To, co jest tutaj ważne, że tu na sam charakter aż takiego dużego wpływu nie mamy, ale możemy wpływać na kierunek zmiany charakteru. Jeżeli w wyniku jakichś trudnych doświadczeń straciłeś zaufanie, to być może ten brak zaufania będzie ci towarzyszył przez całe życie, ale możesz pracować nad nim, sprawdzać, aby przepracować te aspekty zaufania i zaufać być może sobie, zgodnie ze stoicyzmem, jak można wpłynąć na ten kierunek. Stoicy przytaczają tutaj postawę systematycznego i nieustępliwego działania. Stoicy nie mówią, że pstrykniesz palcami i wszystko zmienisz, ale możesz dzisiaj odrobinę bardziej cierpliwy albo odrobinę bardziej towarzyski. Na to już masz nieco większy wpływ. No więc jeśli twoja natura jest taka, że jesteś introwertykiem, to prawdopodobnie nie będziesz opowiadał dowcipów w grupie kilkunastu osób, ale patrząc na poziom, na którym jesteś, przyrównując go do drabiny, zawsze możesz wykonać ten jeden szczebel wyżej. I myślę, że to są najważniejsze elementy, najważniejsze obszary wpływu, żeby to spiąć taką stoicką definicją i zrobić wstęp do kolejnego odcinka. To podział obszarów wpływu na dwie części zwany jest dychotomią. To z tym się wiąże jeszcze jeden ciekawy, dychotomią kontroli, i tak to jest to nazywane. Wokół stoicyzmu współczesnego pojawia się jeszcze pojęcie trychotomii, ale to zostawimy już na odrębny odcinek, a powiem w nim, jaka jest różnica między tymi dwoma pojęciami, jak bardzo to jest ważne i dlaczego ten drugi, zwany trychotomią, stanowi taką furtkę dla nas, ale taką, która niekoniecznie jest dla nas. Tak oto poznałeś, jakie obszary wpływu są od ciebie zależne, a które nie. Poznałeś bardzo ogólnie Epikteta i jego pogląd na temat związany z wpływem, z wolnością, podobnie jak i Wiktora Frankla. Poznałeś moją historię, w jaki sposób to my kształtujemy interpretację danej rzeczywistości, ale przez to też wpływamy na swoje doświadczenie. Zachęcam Cię do własnych odkryć, do sprawdzenia na podstawie tego podcastu, jak do tej pory wyglądały albo wyglądają Twoje postawy wobec pewnych sytuacji. Być może stresowałeś się rzeczami, na które do tej pory nie miałeś wpływu, a być może warto przenieść ten środek ciężkości na te rzeczy, które możesz kontrolować. Z tym wiąże mi się jeszcze jedno ciekawe zadanie, ale to już zostanie następny odcinek. Zadanie dotyczyć będzie, jak budować swoje poczucie sprawczości. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku.